Siemano, dziś jesteśmy na CaseDropie. No i sobie potwieramy tutaj skrzyneczkę Speedrun za 13,40 z kolekcji Prism. Pokaż mi, co to jest ciekawego. Jakie rzeczy tutaj są? Takie, które wyglądają, jakby często miały dropić, także zobaczymy. Kodzik promocyjny, oczywiście kodzik Svert sobie widzu użyj. Będziesz miał darmową skrzyneczkę Silver 1 na start oraz 11% więcej przy doładowaniu twojego portfela. Także zapraszam i idziemy do skrzyni Speedrun. Evencik jeszcze 5 dni trwa też, więc to również jest. Dobra, pierwsze trzy skrzynki Speedrun. Może Speedrun, skrzyni Speedrun, pyk. O, Yellow Jacket, 32 zł, to jest na pewno na plus. No kurde, na zero to otworzenie całe. Pyk. Asimov, 24. Coś tam potrafiali już w pierwszych takich otworzeniach. I tu jeszcze kolejny Asimov nam wpada i do tego już Medow Anubis, więc kolejne dwa skiny na plus. Bierzemy kolejne trzy. Lipa, lipa, lekka lipa. Dobra, po 5 skrzynek kosztuje nas 167 zł, także pootwierajmy to. Zobaczmy, jak jest. Yellow Jacket, Bulldozer i Asimov. Ty, no ładnie ta skrzynka daje. Ile my tutaj wyklepaliśmy? 90 zł z 67, spoko. I pyk. Uff, tylko Bulldozer z takich lepszych. Ale nie jest zła ta skrzynka, naprawdę jest fajna. Taka przyjemna, bo często właśnie daje te skiny po 20, na przykład 4 zł i tak dalej. Czy coś tu jest ciekawego? Oj, tu nie. Pyk. Prawie niemal co każde otworzenie coś tutaj nam wpada. Tutaj nawet trzy nam wpadły. Eleganckie skiny. I pyk. I kolejne dwa skiny. I otwieramy kolejne. Czy w kolejnym również będzie coś ciekawego na plus? No i pyk. No i mamy dwa kolejne ładne. W tym to za 33 zł. To już też. Dobra jest. Dobra. Mogę chyba mogę polecić. No jak teraz zobaczyłem jeszcze kolejnego Yellow Jacketa, jeszcze tego Bulldozera. No to chyba mogę powiedzieć, że spróbować Teraz musiałeś akurat nie dać. Ale tu szóstki to nie jest też jakiś duży minus. Ej, ale po dwa razy pod rząd to już jest... Ja się tu chwalę, no właśnie, tak masz dawać. 32, 24, tu po 6. Spoko. Pyk. Asimowek.
Dobra. Jak to u nas tu wygląda całościowo to? Jest sobie 800 zł. To jest dobry wynik. Nie wiem, ile miałem na początku. Ale źle nie jest. I teraz tak, kontrol. I spróbujmy sobie na kontrolu coś tutaj walnąć. 200 zł. Jakbym spróbował tak. Na 61% to skrzynka nas kosztuje 141 zł. Także otwórzmy. I siedzi. Więc 60 tutaj do naszego konta ląduje. I jeszcze raz jakbym spróbował. Zaś ten nie kindar. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. <laughs> No w końcu. Dwa dało, trzy nie dało. Mhm. Dobra, tu by się przydało. Właśnie, mam jeszcze golda. Otwórzmy sobie trzy skrzynki za golda. Pyk. 82, 83. Dobra, to jest 80 zł zawsze dodatkowe do naszego konta. No i co? Co jeszcze dzisiaj możemy? Evencik. Sobie wydamy tutaj walutę eventową. Jak ktoś nie wie, to sobie zbieramy takie słoneczniki. Macie przykładowo ranking, jakbyście chcieli zbierać sobie i zająć jakieś miejsce końcowo. Generator potem też generujecie 5 zł. Karty. Przejdziecie następne poziomy, coraz więcej właśnie tej waluty i tak dalej. O i sobie pyk, odblokowuję kolejny poziom itp. itd. No i kapsułki nasze. Pyk, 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 pyk. 2,30, 2,30. 5. No to tu fajnie, bo my tam 5 trafiliśmy za 3000, nie? Waluty. A tutaj trafiliśmy 5 z 500. Spoko. No i tyle. Chciałbym Was właśnie zaprosić. Oczywiście, jeżeli jesteście osobami pełnoletnimi. I co? Słyszymy się już jutro. Kodzik promocyjny Svert i siemanko.